This thing is attached to Mia's soul. We're gonna have to kill her.
What can I do to stop it? How can I help you? We're all going to die.
Zdziwiony byłem, że ja pier... Wszystko poprzełączyć.
A kuku.
Siemanko wszystkim, tutaj Haroldzik. Przyjechaliśmy dzisiaj w góry do mojego i łysego wieloletniego już przyjaciela Adamę Polska, o tego kartofla. Będziemy dzisiaj penetrować jego laski, to znaczy jego lasy. <laughs> Nie, zobaczymy, może coś dzisiaj wyskoczy fajnego. Przyjechał nas dzisiaj troszkę, bo zabraliśmy ze sobą Jonasza od nas, kuzyn jest, więc mam nadzieję, że dzisiaj wyjdzie z tego fajnego słonecznego dnia fajny słoneczny odcinek. Jak słoneczny, to pewnie może coś żółtego wpadnie. Dobra, widzimy się przy pierwszym dołeczku. Adasiu, pozdrów ładnie. Powiedz dzień dobry.
Pozdrawiam wszystkich, siema.
Zapraszam serdecznie do subskrypcji Adame Polska i Harold Baribal.
I Harold Bariba.
No i co? I tyle. Pa, pa.
Patrz, coś podobne guziki jak u tego. Patrz.
Mhm. Jak od sutanny. Ej, ale to coś będzie na nich. To są srebrne, dmuchane guziki. Przynajmniej tak wyglądają. No i co, ile? Cztery takie?
Nie, takie różne, jakieś takie parchy.
No i mamy pierwszego fanciora pod samym drzewkiem. Jest nim guziczek. Strasznie skatowany, ale jest guziczek. Się namęczyłem, a on zaraz pod korzeniem był. Ojejku, proszę, pod bukiem. Pierwszy sygnał trochę marny. No ale to nic. Mam nadzieję, że chłopaki coś nakopią. Idę zaraz do Jonasza, bo widzę, że przez krzaki poszedł. I sprawdzimy z drugiej strony młotnika. Może coś tym bardziej lepszego wyjdzie. Do zobaczenia przy następnym dołeczku.
No i przesunęliśmy się za młodnik, troszkę w taką kleszczową dolinkę. Znaczy nawet nie dolinkę. Idziemy cały czas do góry. No ja tutaj mam w końcu sygnalik. Opa. I wyskoczył kolejny guzior. Spotkałem przed chwilą Jonasza. Gdzieś tutaj poszedł mi na dół. Nie wiem, gdzieś mi zaginął. O jest, tam jest cygan. No i mówi, że tam na dole, trochę niżej na początku jak wchodziliśmy w las, to było bardzo dużo guziczków. dziesięć małych, no chyba z cztery jak go spotkałem. No dobra, jest drugi fancior. Ty, daj łyka, ej, ziomek. Dobra. Idę szybko do Jonasza. Się napiję chociaż trochę wody. Jak zwykle. <laughs> Pokaż Jonaszku, coś ty tu nakopał. Ukłara. Ciężarek jakiś. No to nie jest plomba.
Taki mały.
Ojejku, jaki malutki. Ale to taki sam jak łysy znalazł.
Mhm, tu też taki mały.
Z kwiatuszkami taki.
O kurwa, rozsyp.
No to nie jest ten? To nie od zegarka, to za cienkie. Nie, no ale są chociaż. Dobrze coś wychodzi, wiesz?
Mhm.
To spoko. Ciekawe. Jakby trzymadełko jakieś było jeszcze, widzisz?
Mhm.
Są trzy oczka tu, tu i tu. Dobra, to czekamy na monetki chyba, co? A tu co masz? Coś tu pochował.
Guzik jeszcze na początku to budział, ale rozsypany.
Nie, ojejku, no. Delikatny, rozsypany strasznie. Otwiera się. Trzymaj go, biednego. No co, stany jest takie, jakie mamy, to nic nie zrobimy, kurwa. Idziemy z Jonaszem dalej do góry, chyba po tych drzewach będziemy chodzić zaraz. Akrobaci. Chodź, Jonaszu, pokaż mi, co tu znalazłeś. Eee, świeża. Szkoda. Szkoda, że pusta. Byśmy chociaż mieli wachę na chatę. No ale co, zabieramy ją. No idziemy sobie z Jonaszem tutaj prawdopodobnie. Co, Moniak? Pierwszy? Jaki? Czekajcie. Skoczymy szybko do Jonasza, zobaczymy, co to za moniaka ma. O, fenol chyba. Albo krajcar.
Cień.
Krajcarek może. Ty, wiesz, że nie widzę? Ale uwalony, ale miedziak. Może być, że fenol, ale ciężkawy się wydaje, wiesz? Kurczę. Hm, nie wiem, nie powiem ci. Nie ma takiej emocji. A ja idę zobaczyć do siebie, wiesz?
Ja się wyłączę.
Ja idę zobaczyć do siebie. Właśnie wykopałem jakiś sygnał. Czekajcie chwilę. Czekaj. Jest, o tu. Patrzcie. Widzicie?
Co to będzie? To coś... O, k***a. <laughs> Ja myślałem, że to guzik. Ja myślałem, stary, że to guzik. Nie? Naprawdę. <laughs> Tak się ładnie szkli. Tiriririry.
Coś tam dziabnął.
Pierścionek.
O proszę.
Wziąć, patrz, z oczkiem.
Zajebiste, no.
<laughs> Trzymaj. Dawaj, zobaczymy, co to jest. Nie? Oby srebrny. Ale chyba srebrny będzie, wiesz? Jaki zajebisty, stary. Patrz. <laughs> Widzisz? Ja, masz szczotkę?
Nie.
No nie gadaj. Posrebrzany był. Z kamyczkiem. Cholera, miedziany, ale był posrebrzany chyba, wiesz? Jaki zajebisty. <laughs> Patrz. Sztos. Nie? <laughs> Jest. Mamy to, mamy to. Łysy na pewno nic nie znalazł. Dobra, Jonaszu, piątunia. Zajebiście. Ja mogę iść już, no ja mogę iść do domu w sumie.
Dokładnie.
<laughs> Widzieliście? Tak to się kopie. <laughs> Nie, łysy z mantikorem lata, kierwa, i guziki kopie. A tu trzeba pierścionki kopać. <laughs> Ale super. <laughs> Mm. My precious. Mm. Stop. No, jakiś miedziany stop. Ja dzisiaj z Jonaszem jakieś szczęście chyba mamy, pokaż. Jakie zajebiste. Z kamyczkiem jest chyba.
Kamyczkiem, no.
No, malutkim. Ej.
Otwierane.
Tak, to jest ta, se, nie sekretera, tylko to jest ten. Sekretnik.
Mhm.
Sekretnik to się chyba nazywało. I było chyba pozłacane. Widzisz tu fragmencik?
Mhm.
Ja. Otwieramy.
Nie, nie, zostawiamy tak, nie, niech się odmoczy.
Otwieraj. O. A jak zdjęcie?
Chociaż opatrzyć go, no właśnie.
A jak będzie fajna jakaś dupka? Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Gratuluję ci, słońce. Mówiłem, idziemy k***a tędy.
Mhm.
Idziemy tędy, nie ma opcji.
Bardzo ładnie. Nie, nie wsadzamy do tego.
Bardzo ładnie. Nie, nie wsadzamy.
O, widać, że ty posrebrzany był.
Był posrebrzony?
Był, panie.
Ale to dam ci go. To akurat dla ciebie będzie.
Tak?
Idzie Jonasz. Jonasz, co masz? O, no bo ty, no, z wersą chodzisz. <laughs> Nie chciałem tego mówić, ale kurwa znowu się przycisło na usta. O, idzie ten, kto rozjebał system. Znowu. A no, z piąteczką. No, proszę. I co, to wszystko? Nie no, nakopałeś, ale dobra, to, to się nie liczy, stary, ilość, tylko jakość.
No to chwila, ty, część ty sreberka powyciągaj. <laughs>
Sama rzepa. Wypadały chyba.
Nie ma nic już.
No powypadały, no. Kuzyn znalazł pieniążka. Ja tutaj widzę gry, gry o, ale ile? To nie wiem. A tutaj jest tarczunia z koronką. Piękne. No i co? Przyszedłeś w końcu do nas. Opowiadaj.
Masz poważnie to sreberko?
Nawet dwa.
Znowu ty znalazłeś niewinny?
Jak tam grosz pisze.
Ty jesteś.
No gry o, zobacz. Wiem, że...
Gruz, nie grosz.
Patrz. Gdzieś?
Nie, Arabella.
Srebrny Arabella. Był pozłacany. Chyba.
Raczej midziucha była posrebrzana.
Weź, kurwa, dziadu.
A, chleb.
Pokaż kleszczu, co tam masz. We.
Nie dość tego, jeszcze przyjechać na gołębie, a nie na monety.
Na gołębie to dla wilka. Give me that.
Nie, to nie to, co ja bym ci dał.
Ty, rzeczywiście.
No po co tak trzesz?
Bo mokre.
Bo mogę.
Ale jaki cie... <laughs> Ale jakie dziwne, cienkie jakieś takie się wydaje. Dwa masz? I... <laughs> Jaki ty, patrz.
Tu, co znalazłem, to stary ten, halerz.
To z konikiem fajne.
To z konikiem fajne.
Mhm.
A ty szyling jest. Nie, grosza. Gro...
Zgryziony.
Czekaj, groszyn?
Krajcer.
Jeszcze coś masz? A to ten jest. Krajcar. To krajcarek jest.
tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy roczniki tysiąc osiemset coś.
Zgryziony krajcer.
Masz.
O, to krajcarek, no.
Ale ta szósteczka, stary. Ale ta szósteczka. Ale lekkie strasznie jest. Jest z zajebistego stanu. Jest świetny stan. O jest.
Aż się pudełko wyjebało. Też mam gołębie.
O, ten kapsel też?
Ja pikolo, ty ożeś nawalił. Ale dziwne to sreberko jest strasznie stare. Takie lekkie.
Tu jakieś fenigi. Tyle plomby. Ta plomba, to nie rodkowa?
Wulschen, Wulschenberg, czy jak to tam było?
Winschenburg.
Nie, ale to jest węgierska. To jest węgierska plomba.
Nie.
To jest plomba węgierska. Chyba. No.
Jak nie wyjdę, nie znajdę srebra, to musi być święto. <laughs> Nie?
<laughs> No, tak było, no. Tak było. Dobra, i tym miłym akcentem we wspólnym gronie kończymy dzisiejsze poszukiwania. Wszyscy robią popa, Adam robi popa.
Idziemy na rybkę.
Idziemy na rybkę. Adam, zrobimy rybkę.
Już jest zrobiona rybeczka. Mamy tego.
Kogo?
Mm, co my to mamy?
Mirunę. <laughs>
Miru, mirunę.
W sosie kapustowym.
pięćdziesiąt gram na cztery. <laughs> Pstrąga mamy, pstrąga.
Dobra, Adam, powiedz ładnie, że zasubskrybuje ten, żeby zasubskrybowali kanał.
Ej, ziomeczki, subskrybujcie Karol, Harolda kanał.
<laughs>
Tylko pamiętajcie, nie zapomnijcie zostawić lajka, tak?
Tak, lajka, suba i ten, i komentarz.
I no.
Yy, Łysy nic nie znalazł, kurwa.
No i olać biedę.
Ale
<laughs>
<laughs> Olać bied.
pamiętaj biedę i pamiętajcie, że to wszystko on nic tam nie znajdzie na tych filmikach, także to będzie lipa.
Dobra, nara.
Marlena mówi, on się do tego nadaje, on się do tego nadaje, mówi, on ma taką bajerę, mówi, on się do tego nadaje.
Stój. Dlaczego?
Ma gadane, mówi. No, on się do tego nadaje, on oglądarzem.
<laughs> Dobra. Czekaj, bo nie wyłączyłem, kurwa, kamery.